Dzień dobry w pierwszym?
Vlogmasku!
Tak, pierwszy vlogmasek, zaczynamy. Zobaczcie, Werka już mi kupiła taki sweterek ciepły na zimę. I jesteśmy tutaj, pewnie zastanawiacie się, gdzie my jesteśmy, w jakiejś ciemni. A jesteśmy jeszcze w piwnicy u moich rodziców i Werka wybiera wszystkie świąteczne ozdoby, żebyśmy już mogli pojechać dzisiaj, zrobić porządek w domku i zacząć.
I zacząć urządzać mieszkanie. No, bo wszystko sobie tutaj przywiozłam.
No żeby tam na mnie...
<laughs> Bo w domu miejsca nie.
Moje bębenki. Ja już je mam ogólnie od maja albo od kwietnia. No ale jakoś wam nie pokazywałem, a grałem zawsze od dziecka, to w końcu sobie mogę tak pograć. Niestety gram tylko wtedy, kiedy tutaj jestem. No ale zawsze coś. Pokażę wam. Nierówno trochę, ale tak mam czasami, że przekombinuję, bo próbuję cały czas nowych rzeczy jeszcze. Ale jak z kimś gram, to gram równo. <laughs> Fajny instrument. Można się czasami wyżyć i spocić. Jak ktoś sportu nie lubi za bardzo, to <laughs> polecam. Ostatnia rzecz, którą musimy dzisiaj zabrać i kolejny raz wam powiem, że fajnie mieć cabrio. <laughs>
Fajnie i nie fajnie.
Fajnie, nie fajnie, ale
Odwrotnie.
częściej mówię, że fajnie mieć cabrio. A wczoraj, jak byłem...
Odwrotnie!
Jak odwrotnie?
Max.
Co? A wczoraj jak byłem na zmianie opon, razem z kołami, zobaczcie, teraz mam takie na zimę, to jechałem też z oponami i z felgami bez dachu. Fajnie się jedzie zimą bez dachu, tylko trzeba włączyć ogrzewanie na tyle, ile idzie i te okna tylko zasłonić. I można. Tu mamy wszystko. Tak?
Chyba tak.
Piąteczka. Wróciliśmy do domku, teraz czas na wielkie sprzątanie, bo zobaczcie, jest jeden wielki syf, chociaż już nie aż taki jak był. Werka tutaj, jak widać, o, pranie.
Tak, ale jest jeden problem.
Jaki?
Wzięliśmy tą choinkę, ale nie mamy stojaka do niej.
Jak zwykle musieliśmy o czymś zapomnieć i zapomnieliśmy o najmniejszej i zarazem jednej z ważniejszych rzeczy, bo wiecie, w tym roku mamy też sztuczną choinkę, tą samą, którą kupiliśmy rok temu i no, zdarzyła się taka sprawa, że wzięliśmy choinkę, ale nie wzięliśmy tych takich trzech takich nóżek dołączanych. Jutro miał być już taki vlogmas, że już jest choinka, no bo dzisiaj to widzicie, to jest takie ogarnianie w sumie przedświąteczne, jakby to nazwać.
Przedświąteczne po remoncie, poremontowe.
Przedświąteczne, poremontowe. Halo?
<laughs> Co jest? Co ta kaminka?
No mam taką delikatną załamkę.
Dlaczego?
Bo już mi się nie chce.
Nie chce ci się?
Nie chce mi się siedzieć w tym syfie, ale nie chcę mieć tego syfu, ale nie chce mi się tego syfu sprzątać. Ej, też się zastanawiam, bo w zeszłym roku mieliśmy tam na oknie lampki, nie?
Gdzie?
Tam, w salonie.
A nie wiem.
Te takie wiszące, co tak mieniły się z okna.
Hmm?
I się zastanawiam, czy w tym roku na przykład tu ich nie powiesić. To, to, to i to.
Co? To?
To, to i to. To jest lekkie.
I karton też, o. Werka monterka.
Voila! Ej, fajnie to wygląda tak ładnie, widzisz?
No w sumie.
Dobra, muszę to wytrzeć.
Jak zgasimy światełko? O!
Ekstra, nie?
No.
I tu bym jeszcze chciała. Jutro pojedziemy kupić.
Jutro kupimy.
Pasuje.
Pojadę chociaż odwieźć do brata drabinę i zobaczymy, jak wrócę, co tutaj co tutaj Werka uczyni.
No dobra, można powiedzieć, że skończyłam. I powiem wam, że jestem zadowolona. Wiem, że niektórzy z was, tak jak Max, uważają, że bez sensu wygląda to gorzej, a ja tak nie uważam. Ja uważam, że jest bardzo ładnie, zaraz wam pokażę. No i jest więcej miejsca, moi drodzy, jest więcej. Tadam! Tak to wygląda. Zobaczcie, jaki klimacik. Przejście ładnie jest. Tu teraz dzięki temu, że jest taki układ, mogę mieć tutaj kwiatka w końcu. I zobaczcie, ile jeszcze jest tutaj miejsca. Jedyne co, no to tutaj jest tak pusto, ale no jak tutaj lampki wlecą, to też będzie inaczej i też myślę, żeby tutaj może coś zawiesić tu albo tu, bo w ogóle na samym początku, jak malowali tę ścianę, to ja chciałam, żeby te obrazy były przeniesione i po prostu te haczyki, na których wiszą te zdjęcia, żeby one po prostu były zagipsowane, żeby po prostu tutaj było pusto. Ale jak już mieli takie problemy, żeby przestawić te meble, no to już stwierdziłam, że już nie będę im utrudniała zadania. A jak będzie łóżeczko, to i tak już mam plan taki, że łóżeczko będzie gdzieś tutaj i tak będzie baldachim, więc i tak te obrazy pójdą w wek. I tutaj się coś przeniesie, żeby tak pusto nie było. Żeby było świątecznie, to zamówiłam, wywołałam raczej zdjęcia z naszej sesji świątecznej, co prawda z zeszłego roku, ale to nic i powymieniamy zdjęcia i będą świąteczne i będzie taki klimacik. Znalazłam w moich świątecznych rzeczach takie lampki. Te działają i te też działają. Wygląda całkiem ładnie. Zobacz, jak w pokoiku zrobiłam. No przestań.
<laughs> O! I nie trzeba tych lampek kupować, te są fajne.
Nie, no właśnie znalazłam, tylko że one są na baterię, nie? Ale to tam luz.
Monsterka tutaj fajnie może być.
A, widzisz, wcześniej by się nie zmieściła.
Monsterka doda tu takiego fajnego, zielonego, takiego wiecie, takiego akcentu, rośliny.
Akcentu.
To jest dobra rzecz ogólnie. <laughs>
Podoba ci się.
Teraz mi się podoba, no bo to tu weszło. I nie golę się już, kurde, tą zwykłą maszynką, bo mnie teraz całe tu kuje. Aż tak sobie musiałem też zrobić przez to, że mnie kuje.
Ojoj, widać, jakie masz czerwone dookoła.
Nie?
<gasps> O kurde.
Tak?
No.
Ej, jak się tym samochodem teraz jeździ. Tam wcześniej były opony felgi 20 cali, szeroka opona. To auto nie przyspieszało. Zmieniłem opony i felgi na 18. W dupie mam już te. Sram już na te 20. On może nie wyglądać. Ważne, żeby jeździł. Pierwsza próba 6,7. Pod górkę. Druga próba, ale z poślizgiem kół, więc wyszło 6,5. I trzecia próba, już tak ładnie tak bez żadnego poślizgu, 6,2. Czyli latem 6 będzie. Nie sprzedaję tego auta.
Sprzedajesz, sprzedajesz. Tak, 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 bo inaczej ty będziesz siedział z dzieckiem z tyłu i się męczył.
Kupimy najpierw taki fotelik, nie? Taki wiesz, taki fotelik jak się kupuje. Normalnie taki, no nie, no wiesz, to takie na początek dla dziecka. Kupimy to już.
Mhm.
Włożymy i zobaczymy, jak to będzie tam pasować.
No wiadomo, że będzie do dupy.
Aha. Tu Werka widzę robi sobie. Spaliła ci się ta pizza.
Nie! No bez kitu! Czemu się spaliłaś?
Fajne, że możemy sobie coś takiego wypić. No nie czuję nawet jakiejś wielkiej ochoty, żeby pić alkohol.
Zero!
Tak sobie myślałem, jak na przykład jechałem teraz do brata, a propos właśnie tych bębnów, co na początku vloga wam pokazywałem, że pograłbym sobie w sumie. Zespół bym sobie chętnie jakiś założył. Ja bym chciał tam docelowo śpiewać, ale na początku bym sobie grał na bębnach, żeby porobić kawałki. Za kawajdla się nasłuchałem dzisiaj. Dwóch płyt i... <laughs> No.
Czajcie? Ja nawet widziałam w internecie, jak szukałam właśnie jakiś win 00, że jest whisky 00, wódka 00.
Wódka 00.
Ja jestem ciekawa, jak to smakuje.
Jak ma smakować wódka 00, jak wódka to głównie smak w sumie no alkoholu samego sprytu.
Nie wiem, ciekawa jestem w ogóle, czy tak woda smakuje, czy o co to tam wychodzi. Czy jest może z jakąś nutką jakiegoś żyta.
Ale moja ukochana gra, bo jest Son Goku, a Son Goku to jest mój ulubiony zawsze był. I będę teraz grał w grę.
Ja idę się położyć, nie?
Weź mi tą monsterkę, bo mi zasłaniać będzie Son Goku.
Tak? Tak?
Tak jest okej.
No, ja idę się teraz położyć, Jak będziesz chciał, to sobie możesz jeszcze nalać, bo ja już nie będę chciała. Bo ja jestem taka zmęczona, że mi trzeba iść spać.
Okej. Jestem taka zmęczona.
Taka zmęczona.
Taka zmęczona jestem.
Ale się cieszę z tego pokoju, ładnie zrobiłam, prawdaż?
Teraz jak tam pododawałaś te rzeczy, to jest...
No mówiłam, no ja jeszcze tą ścianę zapełnię i nie będzie tak...
Może być. Dobra, bo Son Goku.
To pa.
Pierwszy vlogmas za nami, a w sumie to taki, ja bym to nazwał taki przedvlogmas, bo wszyscy vlogmasy robią na przykład od drugiego. Więc pamiętajcie, dzisiaj był 31 listopada, jutro jest 1 grudnia i oglądacie tego vloga 1 <laughs> grudnia, a 2 grudnia będzie to, co było pierwszego, więc tak naprawdę od jutra będą takie już vlogmasy typowo grudniowe, a dzisiaj to był taki przedvlogmas. Buziaczek na dobranoc. I dobranoc, pa.